Rozprzestrzeniona, te skały kredowe.
And we normally think in terms of sediments being laid down uh, today on the seafloor
Gdy dzisiaj myślimy o osadach na dnie morskim,
in relatively local areas.
to myślimy o, raczej o jakichś lokalnych mie- miejscach.
But we can trace the chalk from America
Ale możemy śledzić ten folwark kredy od Ameryki
right through Ireland and England.
aż do wysp Anglii,
Uh, it goes under most of Denmark
po, aż pod większość Danii,
and through Turkey.
aż do, przez Turcję.
And you can even find the chalk in Australia.
Nawet możemy znaleźć skały kredowe w Australii.
It's very widespread.
Jest bardzo szeroko rozprzestrzeniona.
There's nowhere on the surface of the earth today
Dzisiaj nie ma jej na powierzchni Ziemi.
where layers of rock are being laid down in that way.
Nie, nie widać dzisiaj na powierzchni Ziemi, nie, nie ma takiego miejsca, gdzie by skała osadzała się w taki sposób.
This speaks of catastrophe over a large part of the Earth's surface.
Co wskazywało na katastrofę na olbrzymich obszarach Ziemi.
And so actually, I think the chalk is another good example of catastrophism.
Więc myślę, że skała kredowa również jest dowodem na katastrofę.
Chciałam jeszcze spytać, czy teoria kreacjonizmu odnosi się w jakiś sposób do teorii Wielkiego Wybuchu, ewolucji gwiazd i planet?
Do you want to? Okay. <laughs> Okay. Uh, I personally don't believe in the Big Bang.
Ja osobiście nie wierzę w prawdziwość Big Bangu.
I think there are many serious scientific problems with the Big Bang,
Myślę, że ta teoria ma wiele poważnych naukowych problem, problemów,
uh, but also uh, for reasons that I get from the Bible.
ale też nie wierzę w nią z powodów biblijnych.
Uh, to think about some of the scientific problems with the Big Bang,
By po, zwrócić uwagę na parę naukowych problemów z tą teorią.
one of the problems is the radiation in space,
Jeden z problemów to jest y, promieniowanie w przestrzeni.
which is meant to be a leftover from the Big Bang.
I uważa się, że jest to pozostałość właśnie Wielkiego Wybuchu.
It's the echo of the fireball, of the high temperatures from the Big Bang.
Że jest to echo. Echo tych olbrzymich, wysokich temperatur Wielkiego Wybuchu.
And the galaxies are said to have formed from this fireball, from, from this, temp, this uh, uh, explosion.
I twierdzi się, że galaktyki właśnie powstały skutkiem tej eksplozji Wielkiego Wybuchu.
Lumps are said to have formed into galaxies.
Czyli te jakby jak takie guzy, brudy przetworzyły się w galaktyki.
And so the scientists, when they look at the radiation in space, expected to find it was lumpy.
Więc naukowcy badali to promieniowanie, oczekiwali, że będą jakieś niejednorodności, będą właśnie takie miejsca, jakby takie, takie guzowate, brudziaste.
As, as we point our detectors into space, we ought to find that some parts of space are much hotter than others.
Czyli powinniśmy stwierdzić, że niektóre miejsca w przestrzeni yy, świadczą o wyższej temperaturze niż inne.
And a serious problem was that this radiation in space was very smooth and even.
Tymczasem to promieniowanie było bardzo równe, gładkie.
And the scientists were almost about to give up on the Big Bang Theory
I naukowcy niemalże już zamierzali zarzucić teorię wielkiego wybuchu,
because they couldn't explain why the background radiation was so smooth.
ponieważ nie potrafili wytłumaczyć, dlaczego to promieniowanie tła jest takie gładkie.
And then they sent up the satellite, COBE.
Potem wysłano satelitę COBE
And the COBE satellite detected some variations, very, very tiny variations in the radiation.
i aparatura tego satelity wykryła pewne bardzo niewielkie zróżnicowanie promieniowania.
And those uh, tiny variations have also been detected by a new satellite called the W MAP satellite.
I również te, te drobne niejednorodności, niejednorodności zostały wykryte przez następnego satelitę.
So we now have good pictures of these variations.
Więc teraz mamy dobry obraz tych, tych, tych drobnych zmian.
And so the headlines in the newspaper said, the Big Bang's proved.
Więc artykuły, nagłówki gazet stwierdziły, wielki wybuch został udowodniony.
And all the astronomers breathed a sigh of relief.
I wszyscy astronomowie wydali westchnienie ulgi.
Except that the variations are far too small.
Ale tymczasem te niejednorodności są o wiele za małe.
They're still not big enough to account for the galaxies.
Nie są dostatecznie duże, by wyjaśnić powstanie galaktyk.
But that's not well known to the public.
Ale te wiadomości już nie są znane publicznie.
And they're now doing frantic recalculations
I teraz gorączkowo dokonuje się powtórnych obliczeń,
to try to make the theory fit the evidence.
by teoria pasowała do dowodów.
Another problem is that when we look deep into space,
Inny problem to, że patrzymy, gdy patrzymy głęboko w przestrzeń,
we're looking further back in time.
to patrzymy zarazem w głąb czasu.
And the further away we look, we ought to see uh, primitive galaxies.
Im dalej patrzymy, powinniśmy widzieć prymitywne galaktyki.
But the galaxies, even very far away,
Ale galaktyki nawet daleko od nas
are very like modern galaxies,
są bardzo podobne do współczesnych galaktyk.
the ones that are close to us.
Tych, które są blisko nas.
And so we don't see the evidence for evolution of galaxies.
Więc nie widzimy dowodów ewolucji galaktyk.
And many astronomers are, are very puzzled by this.
I to jest zagadką dla wielu astronomów.
And they say they don't have enough time between the Big Bang and when the galaxies formed
I oni twierdzą, że nie było dostatecznie dużo czasu między wielkim wybuchem a utworzeniem galaktyk,
to explain how it happened.
by wytłumaczyć, jak one powstały.
So there's just a couple of the problems.
Więc jest tutaj parę problemów.
You, you mentioned the, the planets um, in your question,
W tym pytaniu mówiłaś też o planetach.
but they too present uh, difficulties of Big Bang Theory. They also give you know, problems.
Również pogodzenie tego z teorią wielkiego wybuchu stwarza pewne problemy.
Because we find the planets, uh, not all the planets rotate in the same way as the Earth.
Ponieważ nie, widzimy, że nie wszystkie planety y, po, po, Obracają się z taką samą szybkością jak Ziemia, w tym samym kierunku jak Ziemia.
Some rotate in the opposite direction.
Niektóre obracają się w przeciwnym kierunku.
And similarly with the moons around uh, the planets.
To samo dotyczy księżyców wokół planet.
They don't all rotate in the same direction.
Nie wszystkie obracają się w tym samym kierunku.
And if the Big Bang Theory uh, were true, they should all be rotating in the same way.
I gdyby teoria Wielkiego Wybuchu była prawdziwa, wszystkie powinny obracać się w tym samym kierunku.
My own feeling is that um, astronomers will be pleased to develop a new theory.
W moim odczuciu astronomowie chętnie by stworzyli inną teorię,
It seems that nearly every discovery they, they make in space creates problems for Big Bang Theory.
bo wydaje się, że każde nowe odkrycie astronomiczne przynosi problemy dla teorii Wielkiego Wybuchu.
And they keep trying to adjust it to fit.
I ciągle starają się dostosować te nowe dane, żeby pasowały.
And it wouldn't surprise me if in ten years' time we had a completely different theory that everybody followed.
I nie zdziwi mnie, że za jakiś czas będzie jakaś zupełnie nowa teoria, za którą wszyscy pójdą.
Big Bang Theory is not very old in itself.
Teoria Wielkiego Wybuchu sama w sobie nie jest zbyt stara.
Tak.
Mam takie pytanie, dotyczy, tutaj Pan powiedział na temat czasu i pewnych teorii naukowych. Powiedział Pan o Adamie, który został stworzony szóstego dnia, a tam dalej jest napisane coś takiego, że siódmego dnia sabatu Bóg, który się nie męczy, odpoczął i pobłogosławił dzień sabatu. Bóg, który się nie męczy, odpoczywa i daje sabat jako pamiątka stworzenia świata. Czy sabat był dla Żydów, czy istniał przed daniem go narodowi wybranemu, który miał być światłem dla okolicznych, powiedzmy, narodów Egiptu czy Babilonu? I pewne teorie dotyczące badania na zwykłych szczurach, poddawania go stresom, które powiedzmy trwały trzy cztery dni, pewien poziom, nie pamiętam dokładnie tych wszystkich związków, które się unormowały i wracały właśnie też siódmego dnia tygodnia do normy, kiedy pozwolono tym szczurom odpocząć. Jak to wyjaśnić naukowo? Czy sabat jest faktycznie dniem błogosławionym, czy jest to tylko coś, co było tylko przemijającym do momentu Chrystusa?
It's quite clear um, from the Bible account that,
Z biblijnego przekazu widzimy,
that the day of rest was uh, set up by God before the establishment of the Jewish nation.
widzimy, że ten siódmy dzień odpoczynku, dzień szabatu został ustalony.